W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga Wszechmogącego, od Jezusa Chrystusa, który nas miłuje i przez krew swoją uwolnił nas od grzechu, niech będą z wami. Droga rodzino zmarłego Leszka, małżonko Lidio, księże Szymonie z rodzeństwem, bliskimi, krewni, przyjaciele, sąsiedzi, przedstawiciele władz wszelakich, drodzy bracia w kapłaństwie, diakoni, klerycy. Przyszliśmy dzisiaj tu do Bazyliki w ten lipcowy dzień, w środku lata, w czasie dla wielu wakacyjnym, urlopowym. Przyszliśmy na mszę świętą, na modlitwę w intencji świętej pamięci Leszka. Dla niego bowiem rozpoczęły się najdłuższe wakacje, wakacje z Panem Bogiem, trwające wieczność całą, czas pełnego, pięknego zjednoczenia z tym, który nas miłuje, który nas stworzył, który nas powołał do życia, nie tylko ziemskiego, ale wiecznego, bo jeśli Pan Bóg coś daje, daje do końca, daje samego siebie. W to wierzymy i to, w to ufamy, pełni nadziei, wpatrując się w Jezusowy krzyż. Dla Niego, dla świętej pamięci Leszka, czas ziemskiego życia, czas oczekiwania, czas pielgrzymowania dobiegł końca, rozpoczął się czas dojrzałej miłości, już bez lęków, bez bólu, bez cierpienia. Dlatego z ufnością pragniemy powierzyć, zawierzyć go Panu Bogu za wstawiennictwem Chrystusowej i naszej Matki, za wstawiennictwem świętych patronów, świętego Jakuba Apostoła, świętego Jana Chrzciciela, z ufnością, iż ten, który żył, cierpiał, poświęcał się poprzez służbę innym, zwłaszcza swojej rodzinie, bliskim, przyjmie go do siebie, pozwoli cieszyć się radością życia wiecznego, chwale nieba.
Ekscelencjo, księże biskupie diecezjalny, umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia.
Przyprowadziła nas dziś do świątyni nie tylko śmierć męża, ojca, brata, przyjaciela, człowieka zaangażowanego społecznie, Leszka Chamier-Ciemińskiego, ale nade wszystko wiara w Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Przyprowadziła nas nadzieja, która wbrew ludzkim opiniom nigdy nie umiera, ale realizuje się. Przyprowadziła nas miłość, której źródłem i celem jest sam Bóg. W te trzy cnoty, wiarę, nadzieję i miłość, wpisane było życie świętej pamięci Leszka. Gromadzimy się zatem, aby świętować triumf. Dlatego i w białych szatach jako kapłani jesteśmy ubrani, bo to znak paschalny, znak zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią. Człowiek, gdy ma wiarę, to wie, że po zakończeniu ziemskiej pielgrzymki nie udaje się w pustkę, ale w ramiona kochającego Ojca. Choć świętej pamięci Leszkowi brakowało przynajmniej kilku lat do biblijnej miary życia, o której psalmista wspomina, że wynosi siedemdziesiąt lat, a osiemdziesiąt, gdy jesteśmy mocni, to jednak intensywność życia zmarłego była tak wielka, że kilka życiorysów można by nią obdarować. Razem więc z nim wyrażamy dziś wdzięczność, która wpisuje się w ofiarę krzyża, w Eucharystię, która także dziękczynienie oznacza. Autor Księgi Mądrości pisze: Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka. Zdało się oczom głupich, że pomarli. Zejście ich poczytano za nieszczęście i odejście od nas za unicestwienie, a oni trwają w pokoju. W wyznaniu wiary mówimy: wierzę w świętych obcowanie. Pozwólcie zatem, że tę część homilii Potraktuję jako zwrócenie się do zmarłego, bo głęboko wierzę, że mimo iż tylko jest tutaj trumna zawierająca jego ciało, to on w tej przestrzeni świętych obcowania nadal jest z nami. Modli się z nami, modli się za nas, a my naszą modlitwę ofiarowujemy za Niego. Choć pewnie towarzyszy nam też głęboka nadzieja, że On spogląda na nas z domu Ojca. Panie Leszku, dziękuję Tobie jako synowi Kościoła. Od dziecięcych lat do końca studiów byłeś ministrantem. Podczas studiów działałeś w duszpasterstwie akademickim w Olsztynie. A jak ważna to była działalność, świadczy choćby fakt, że z nami jest duszpasterz z tamtych lat, kiedy Ty działałeś w duszpasterstwie. Przez dwadzieścia lat byłeś członkiem afiliowanym wspólnoty Świętej Rodziny w Łomiankach, założycielem Ogniska Świętej Rodziny w Chojnicach, pomysłodawcą rekolekcji dla rodziców kleryków w Wyższym Seminarium Duchownym w Pelplinie, kiedy tam odbywał studia twój syn, ksiądz Szymon. Ale ta działalność pelplińska także rozszerzyła się, ponieważ dobro ma to do siebie, że się pomnaża. Już nie tylko w pelplińskim seminarium te rekolekcje się odbywały, ale także w Gdańsku Oliwie. Broniłeś ludzkiego życia. Byłeś wierny nauczaniu Kościoła w tym zakresie, tak jak w każdym innym uczestniczyłeś w marszach dla życia. I znamienny fakt, dzisiaj, kiedy rozstajemy się z Twoim ciałem, obchodzimy jednocześnie pięćdziesiątą rocznicę ogłoszenia przez papieża Pawła szóstego encykliki Humanae Vitae. Przyznam, że odczytuję to jako znak opatrznościowy. Dziękuję Tobie jako parafianinowi Chojnickiej Bazyliki za bycie członkiem Rady Parafialnej, zainicjowanie Caritas Parafialnej, współtworzenie festiwalu piosenki religijnej Credo, organizację wielu akcji charytatywnych, inicjatyw o charakterze kulturalnym, między innymi pierwszego tygodnia kultury chrześcijańskiej w Chojnicach, a także wystaw, koncertów, spotkań z ciekawymi ludźmi.
Dziękuję Tobie jako miłośnikowi Eucharystii. Pierwszy raz Komunię Świętą przyjąłeś, mając zaledwie sześć lat. Całe życie karmiłeś się chlebem życia, o którym Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi: kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Przez ostatnie dwa tygodnie liturgię eucharystyczną w Twoim domu sprawował Twój syn, ksiądz Szymon. On także Tobie udzielił sakramentu namaszczenia chorych. Dziękuję Tobie jako czcicielowi Maryi. Nosiłeś maryjny szkaplerz. Wielu chojniczan do tego namówiłeś. Nosiłeś także szkaplerz Michała Archanioła. A odszedłeś od nas do wieczności w sobotę. A pogrzeb celebrujemy w środę. To także dwa wyjątkowe dni maryjne. Dziękuję Tobie jako patriocie. Bóg, honor, ojczyzna nie były dla Ciebie tylko hasłami. Twoje zaangażowanie patriotyczne, społeczne i polityczne, rozumiane jako służba dobru wspólnego, wspólnemu, także podczas nocy komunistycznego zniewolenia, skutkowało między innymi prześladowaniami przez Służbę Bezpieczeństwa. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt dwa służyłeś naszemu miastu jako burmistrz, a w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt osiem jako radny. Do końca życia byłeś zaangażowany i społecznie, i w różnych innych wymiarach aktywności, która dla człowieka wierzącego jest także realizacją czwartego przykazania Bożego, odnoszonego również do naszej ziemskiej ojczyzny. W ostatnim czasie zostały podjęte starania u prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, abyś otrzymał Krzyż Wolności i Solidarności za działalność niepodległościową, ale ty poszedłeś wcześniej po inny medal i inną nagrodę. Dziękuję Tobie jako pielgrzymowi. To zdumiewające, ale uczestniczyłeś we wszystkich pielgrzymkach Jana Pawła drugiego do Polski, niejednokrotnie w kilku miejscach towarzysząc papieżowi. Dziewięć razy szedłeś pieszo na Jasną Górę, wielokrotnie do Zamartego i Wiela. Przyznam, że w tym roku, idąc do Matki Bożej Szkaplerznej, przypominałem sobie nasze rozmowy, które odbywaliśmy przed dwoma laty w lesie na odpoczynku. W tym roku Ciebie już na tym pielgrzymim szlaku zabrakło.
Dziękuję Tobie jako żeglarzowi. Tym, co poznawałeś, obdarowywałeś innych, wręcz zarażałeś wielu swoimi pasjami do tańca, wędrówek po górach, jazdy na rowerze, biegania. Zaliczyłeś dwa maratony w ramach sekcji biegowej Florian, a przede wszystkim byłeś pasjonatem żagli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Członkiem zarządu Chrześcijańskiej Szkoły pod Żaglami i członkiem Chojnickiego Klubu Żeglarskiego. I tu kolejny znak. Żegnamy się z Tobą w święto świętego Jakuba Apostoła, patrona pielgrzymów, turystów, nade wszystko ludzi morza i żeglarzy.
Leszku, przyjacielu Boga i ludzi, przyjacielu ukochanej Polski, przyjacielu mojej małżonki, mój przyjacielu. Tutaj, u próg tego ołtarza, spotkaliśmy się we wczesnym dzieciństwie. Byliśmy razem ministrantami. Zresztą w mojej pierwszej parafii. W czasach Twego burmistrzowania, wtedy, gdy powstała inicjatywa utworzenia pierwszej wyższej uczelni w Chojnicach, uczelni językowej, były to zamiejscowe studia Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Bydgoszczy języka niemieckiego. Ty wsparłeś inicjatywę dofinansowania studentów z Chojnic, dorosłych nauczycieli. nauczycieli. Dziękuję Ci za to. Wówczas, kiedy na rynku w Chojnicach w roku dwa tysiące piętnastym był przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda, Ty stałeś obok z małżonką, z kwiatami witałeś. Od początku, gdy zostałem posłem, zresztą mojej pierwszej kadencji, na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej stałeś przy mnie. Doradzałeś mi, mimo że zbiegło to się z początkiem Twojej choroby. Z Twojej inicjatywy w roku dwa tysiące szesnastym w listopadzie pojechaliśmy, ty ze swoją małżonką Lidią, ja z moją, pojechaliśmy do Krakowa. Do Krakowa w listopadzie roku dwa tysiące szesnastym na intronizację Pana Jezusa na Króla Polski. I tam, modląc się, byliśmy razem w podróży, a także razem wieczorne długie rozmowy w domu zakonnym. W czasie tej podróży poznaliśmy wraz z żoną od Ciebie modlitwę Jezu, Ty się tym zajmij. Bardzo Ci dziękuję za wszystko, a wszystkim Panu Bogu za to, że stanąłeś na mojej i naszej drodze życia.
Odpoczywaj w pokoju i tak po ludzku jeszcze raz dziękuję za to uczucie, które przekazywałeś, za miłość, za dobroć i za naszą ostatnią kolację. Dziękuję za to twoje ciepło i nie mówię żegnaj, a do zobaczenia.
Szanowni Państwo, spotykamy się w dniu niezwykle smutnym. Spotykamy się połączeni w żalu i rozpaczy po śmierci świętej pamięci Leszka Chmiel-Ciemińskiego. Człowieka związanego z Chojnicami, działacza samorządowego, pierwszego burmistrza miasta po przełomie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Swoim uczciwym, pracowitym życiem zasłużył na wyrazy najwyższego szacunku. Odszedł człowiek, o którym mówimy, dobry, szlachetny, życzliwy, prawy i zawsze pomocny. I takim go zapamiętamy. Pozostawił za sobą pracowite, ale spełnione życie. O wielkim szacunku do zmarłego świadczy nasza obecność w ostatniej drodze świętej pamięci Leszka Chmiel-Ciemińskiego. Cześć jego pamięci. Tą drogą pragnę złożyć wyrazy głębokiego współczucia rodzinie i bliskim zmarłego. Mariusz Łuczyk, wicewojewoda pomorski.
Każdy burmistrz analizuje pracę swojego poprzednika. Ja miałem też taką możliwość do analizy, ale też dzięki temu, że razem z Leszkiem pracowaliśmy, pełniliśmy służbę w Radzie Miejskiej, miałem okazję do wielu rozmów, które, które prowadziliśmy, rozmawiając o samorządzie terytorialnym. Chciałbym tą wypowiedzią uzmysłowić Państwu, jaką odważną decyzję podjął Leszek, zostając pierwszym burmistrzem Chojnic, pierwszym demokratycznie wybranym burmistrzem Chojnic. To był przecież rok dziewięćdziesiąty, kiedy upadła gospodarka nakazowo-rozdzielcza, weszły mechanizmy wolnorynkowe. On razem z Radą Miejską poskładał nasze miasto w całość, to znaczy stosując już normy demokratyczne, które w naszym kraju dzięki Bogu mogły wtedy już funkcjonować. To nie tylko komunalizacja, to nie tylko usamodzielnienie przedsiębiorstw komunalnych, to nie tylko praca u podstaw, praca organiczna, ale również nasza lokalna konstytucja, jaką jest statut miasta, to wiele innych osiągnięć, które przez te ponad dwa lata wspólnie zrealizował z Radą Miejską. To było wielkie wyzwanie i wielka odwaga, na pewno o wiele trudniejsze warunki pracy niż dzisiaj ma burmistrz, czy nawet kilka lat po tym, jak Leszek był burmistrzem. Analizując jego wypowiedzi prasowe, to co pisał, również protokoły zarządu miasta, chciałbym Państwu przytoczyć kilka zdań Leszka, które wypowiedział do zerowego numeru Gazety Chojnickiej, jak już został wybrany burmistrzem. To są moim zdaniem bardzo ważne zdania.
Mówił tak. Chciałbym zintegrować naszą społeczność, pobudzić ją do wspólnego wychodzenia z marazmu, niewiary, bezsilności. Problem w tym, czy ludzie zechcą być uczciwi, dać coś z siebie, tworzyć nową rzeczywistość, czy tylko poprzestaną na żądaniach. Na ile zrozumieją, że tylko suma jednostkowych działań może przynieść efektywne zmiany poziomu życia nas wszystkich. Jeżeli uda się zjednoczyć społeczeństwo Chojnic we wspólnym myśleniu o przyszłości, poprzeć żądania działaniem, to będzie nie tylko mój sukces, ale nas wszystkich. To są niezwykle mądre zdania, które są aktualne do dzisiaj. I każdy burmistrz, czy urzędujący, czy ten, kto będzie po mnie, czy ja co roku, powinienem je przypominać i dziękuję za to, że mogłem dzisiaj tutaj w Bazylice słowa Leszka przypomnieć. Odszedł od nas mądry, prawy, uczciwy, wspaniały człowiek. Cześć jego pamięci. Dziękuję.
Sądzę, że żegnamy dzisiaj <clears throat> człowieka, który wiódł święte życie. W imieniu Chrześcijańskiej Szkoły pod Żaglami chciałem powiedzieć, że jesteśmy wszyscy na stand-by. To znaczy razem z księdzem Arturem, członkiem zarządu, jesteśmy tutaj, a na chorwackiej wyspie Iż, gdzie jest w tej chwili ponad trzydziestoosobowa grupa młodzieży, kapłani, instruktorzy. Dzisiaj była modlitwa, była msza święta w intencji Leszka i chciałbym po prostu ten dar modlitwy przekazać najbliższym. Chciałbym też dać takie świadectwo krótkie. Miałem szczęście, kiedy tylko dowiedziałem się o takim stanie, w jakim znajduje się Leszek, na czternaście godzin przed jego śmiercią zdać mu sprawozdanie jako członkowi zarządu, co robimy. Miesiąc wcześniej, kiedy rozmawiałem jeszcze z, można powiedzieć, pełnym sił człowiekiem, który mówił: czekam na wynik, ale w razie co mam już przygotowane takie łóżko, czyli taką łódź, którą odpłynę. I dzisiaj wierzę, że zbliża się do portu zbawienia, gdzie liczę na to, że się wszyscy spotkamy i będzie nas oczekiwał. Mogę tylko dodać, żeby powiedzieć coś niepozytywne, niepozytywnego o tym pozytywnym człowieku. Nie było tutaj mowy o tym, że umie śpiewać, więc dlatego myślę, Że w chórach anielskich nie będzie śpiewał, tylko będzie na nas czekał w tawernach w Bożym porcie zbawienia, gdzie będziemy się weselić razem z Bogiem w Trójcy Jedynym, Jego Matką i wszystkimi świętymi. Dziękuję Bogu i Jego najbliższym i wszystkim za Jego dzieło.
Już na koniec chciałbym podziękować nade wszystko Ekscelencji biskupowi Ryszardowi za przewodniczenie i te ciepłe słowa na początku tej Eucharystii. Dziękuję za obecność i wsparcie braciom kapłanom wszystkim, zwłaszcza proboszczowi naszej parafii, księdzu prałatowi Jackowi Dawidowskiemu, za zaangażowanie i taką życzliwość oraz kaznodziei księdzu kanonikowi Januszowi Chyle. To tata wybrał go na kaznodzieję. Diakonom, klerykom, siostrom zakonnym i osobom konsekrowanym, reprezentantom władz rządowych i samorządowych, posłowi i przyjacielowi taty Aleksandrowi Mrówczyńskiemu, reprezentantom Urzędu Wojewódzkiego Mariusza Łuczyka, Eugeniuszowi Schumacherowi, burmistrzowi Arseniuszowi Finsterowi, delegacji Starostwa Chojnickiego na czele z członkiem zarządu Markiem Jankowskim, wójtowi Zbigniewowi Szczepańskiemu, burmistrzowi zaprzyjaźnionego miasta Bad Bevensen Knutowi Markuszewskiemu, delegacją Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego ze Słupska, Gdańska i Warszawy na czele z panem Krzysztofem Retyk, zastępcą prezesa zarządu. Także reprezentacją Rady Rolników w Warszawie, Komitetu Prawo i Sprawiedliwość Powiatu Chojnickiego, Solidarności, Chrześcijańskiej Szkoły pod Żaglami, Chojnickiego Klubu Żeglarskiego, Szkół w Chojnicach i Tczewie, Duszpasterstwa Akademickiego Oda w Olsztynie, Wspólnocie Świętej Rodziny, Pocztom Sztandarowym, licznie przybyłej rodzinie, przyjaciołom, znajomym i mieszkańcom Chojnic, a także wszystkim organizacjom kościelnym i samorządowym, które włączyły się w organizację pogrzebu i pięknie śpiewającej scholi. Wszystkim również, których nie wymieniłem. Dziękuję także wszystkim, którzy tatę wspierali, także naszą rodzinę duchowo, materialnie, dobrą radą, personelowi medycznemu za troskliwą i profesjonalną opiekę. A szczególną wdzięczność pragniemy wyrazić braciom taty Mariuszowi i Arkowi z żonami Gosią i Jasią za takie nieustanne wsparcie. Dziękujemy także Wam wszystkim za udział w różańcach, mszach świętych, za wszelkie modlitwy, które odbywały się w ostatnich dniach. Teraz udamy się na cmentarz komunalny, na dalszą część liturgii pogrzebowej dla osób, które nie są zmotoryzowane. Podstawione są autobusy na placu Emsdetten, to jest między kościołami, w dół po schodach trzeba zejść, które pomogą nam dotrzeć do cmen- na, na cmentarz. A msza święta w miesiąc po pogrzebie zostanie odprawiona tutaj w Bazylice w niedzielę dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie dziewiętnastej.